Dobra, witam serdecznie, kolejny odcinek z PlateUpa. Zaczynamy sobie gierkę. Ready, ready dawać, szybciutko.
Nie.
Halo.
Nie.
Proszę, proszę tutaj do roboty się wziąć.
Jak zwykle kruszym.
I wyciszony, oj.
Znowu, ja, ja, ja jeszcze, ja jeszcze tego, czytałem ostatnią skargę. Niebieski, nie, nie, niebieski kelner wybił mi zęba i kazał zgonić na czerwonego.
Trzeźwiejesz, tak, tak. Mhm. <laughs>
Talerze, bo nie, nie było tak.
To nieźle.
No to jak było, to jak było.
No dobra, raz tak było. No raz się zdarzyło, no ale to raz, no.
<laughs> No nieźle.
Kaszanka!
To nieźle, straciłby pracę. A tak to nie straci, bardzo dobrze. <laughs>
Bo sam się zwolnię.
Jejkuś, jeden ząb i taka afera, ej.
No, tragedia, co?
Dajcie spokój.
Przecież masz, ile było? Nie, trzydzieści dwa zęby?
trzydzieści dwa?
No, no masz...
No, a jeden i płaczę po jednym, ty.
<laughs>
<laughs>
O!
Masz jeszcze trzydzieści jeden.
<laughs>
<laughs>
W końcu.
O co chodzi?
No, tak.
To nie moja ręka.
Jakieś problemy. No, dokładnie.
To nie moja ręka.
Tutaj dla Mućki trzeba burgera otworzyć. Proszę,
Napluł,
No, ty.
Mućka.
napluł. Dobrze.
A, co jest? A, bo już noc się zaczęła, rozumiem.
No już noc się zaczęła, eybi.
Kurwa, ślisko.
Ej, aj, najgorzej.
Nawet na tym, nawet na tym, o. Dobra, to kto... Klakier, mam coś dla ciebie, proszę.
Y, y.
Ty, ty lubisz bez buły.
Oła.
Dobra, ryzykuję. Ech, ale zrobiłem.
Dobra. Mi też raz wyszło.
Dziękuję, Michałek, za followka.
Dzięki, dzięki.
Proszę. Nie ma za co.
Dobra. No dawajcie te burgery.
A, bo kurwa, myślałem, że się zmutowałem chyba.
Aj, nie mutujesz. Nie jesteś Wiedźminem.
No bo ja, ja klikam cały czas jak popierdolony te klawisze, bo non stop tu gadam, tu gadam, tu gadam i...
No halo, Kruszyn.
Ale ślisko!
Myj tą podłogę, fanzloch!
Nie mogę, myję talerze.
Aj, Kruszyn, widzę, że nie jesteś skupiony w ogóle na pracy.
Jak to? Bo czytam, bo jakieś skargi cały czas przychodzą.
No dobra, walić te skargi, bo mamy
Jakie skargi?
Ale
robotę do
No właśnie
po co
zrobienia.
nie.
skargi? W robocie jesteś do chuja!
Jak będziesz te skargi czytał, no właśnie, jak będziesz te skargi czytał, to kurde, będzie jeszcze więcej skarg.
No. To tak jakbyś ten...
No ale to widzisz, i mamy i tak burgerów od chuja, więc...
Zamiast pracować, to skargi czytasz, kurde bela.
Michał...
Oczywiście, no bo ma...
Michał przyszedł do mnie na skargę, Michał przyszedł do mnie na skargę, że nie, niebieski dzban zjadł mi burgera i kazał mi zapłacić.
Nie ma talerza.
<laughs> Niebieski dzban.
<laughs>
<laughs> Niebieski dzban.
Oj, no głodny byłem, nikt nie płaci nam, no. Trzeba jakoś żyć.
Masz tam mięso do od burgera na dole. Cztery burgery czekają. I dla, dla, dla kakiera tylko mięcho.
Ale tamten był bardziej apetyczny.
<laughs>
Dwie
Pochwa pochwała,
Bo to, bo to był, to
gwiazdki!
pochwała, nie, nie wie...
był, to, to był... To był ten, który ten...
Czemu, dlaczego w moim burgerze była karteczka, że da pozytywną <laughs> opinię czerwonemu
Z dodatkiem.
Pochwała, pochwała,
kelnerowi, bo inaczej zamknie mnie w piwnicy? <laughs> Nie wiem.
pochwała.
To Luna siedzi w tym składziku.
Niebieski kelner jest najlepszy, proszę wypuść moją rodzinę.
Głupie.
A to najlepsze, że...
O, widzisz? Są pozytywne jakieś.
Czerwony kelner rzucił we mnie burgerem.
<laughs>
Skarga, trafiłem do składzi składziku do drugiej osoby, proszę mnie wypuścić.
<laughs>
O, udało mi się wymknąć po burgera, ale klakier mnie
O nie, znowu
Ale...
zobaczył.
pożary.
Ale mnie zastanawia, mnie zastanawia, ile ludzi w tym składziku już siedzi, bo nawet Luna mi napisała, że siedzi w składziku i jest ciasno.
No nie, no znowu
Oj tam.
Nie wiem, ja mam tylko dwie skargi.
pożary.
Ciekawe ile jest tak naprawdę, ciekawe ile tych skarg powinno być.
Znaczy, wiesz co, to filtrujemy te skargi czasem, ale...
<laughs> Filtrujemy, my po prostu usuwamy złe opinie.
Ale powinny dochodzić.
Zastanawiasz się, czemu mamy pięć gwiazdek.
No.
<laughs> Właśnie dlatego. Jak wiadomo, negatywne komentarze to złe komentarze.
Pożary, oczywiście.
<laughs> A my nie lubimy złych komentarzy.
Nie, nie lubimy.
No.
E, kociołek.
O, macie to. Dobra, daj nam kociołek, a ja wam dam drucianą szczotę.
Chcecie kociołek? O, szczota, dobra szczota.
Niebieski kelner dał mi brudny talerz, a czerwony groził, że mnie do, do składziku wrzuci i zrobi ze mnie hamburgera.
Proszę.
Ale powiedziałem, żeby się nie zestrał, ale się zestrał na podłogę.
<laughs>
<laughs>
No to nieźle. Dobra.
Czerwony kelner trzyma mnie w piwnicy. No nie no, już klakier, zostaw tych klientów. Macie, jutro, jutro wrócę po burgera.
Dobra, zaczynamy.
Macie dobre żarcie, ale jesteście pojebani.
Dawajcie. <laughs> To prawda.
No, czyli najlepiej.
Moje ulubione.
A B, jest skarga, jest skarga, że zielony kucharz dotykał mnie po stópkach.
O nie, pali się.
Co chcesz, co chcesz powiedzieć?
Ja o niczym nie wiem. <laughs> Znowu pomówia, znowu pomawiają, tylko by pomawiali, kurde.
A no dobra. <laughs> Widzimy się w sądzie. Dobra, macie gotowanego
No.
Widzimy się w sądzie.
burgera.
W sadzie.
Wy sobie lepiej uważajcie tam.
Komu ze szczoty przywalić?
W sadzie się widzimy.
Też ze szczoty?
Kurde, ale gotowany burger.
Wy, wy, wy... O, ogólnie widzowie, wy nie wiecie, jak w tych, tych czasach influencerzy zarabiają jakby na życie?
No.
Pozwami, wy sobie
Trzeba, trzeba
<laughs>
uważajcie, co wy tam mówicie.
pomaczać, trzeba trochę pomaczać burgera.
O kurde. Chodź tutaj gasić.
Macany burger.
Dobra, dobra. Praca, praca.
Praca, praca.
O.
Tak trzeba.
Talerze trzeba umyć, fanzloch. Myj talerze, fanzloch!
Dobra.
Myję!
To się same myją talerze, to są zaczarowane talerze.
No.
Tak, ale...
Czarodziejskie talerze.
No halo, co ty robisz?
Magiczne talerze.
A moja, mój burger!
<laughs> Mój.
Burgir.
Burger.
Czerwony kelner groził mi bronią.
Palą się talerze.
No kurde, a skąd ty masz broń niby?
<laughs> Klakier?
Nie, no to, to, to już są niestworzone, kurde, historie.
Ale który?
Chyba zmyślają, nie?
Jaki kelner? Że kto, że ja?
Czerwony. No.
Nie, nigdy w życiu nie mam pozwolenia na broń.
<laughs> Dlatego używam bez pozwolenia.
No to widzisz.
<laughs>
<laughs> Nie musiałeś tego dodawać.
Dokładnie.
<laughs>
Weź pokaż, co ty masz za tym fartuchem.
Jakby to są, to są, to są, to są sprawy wewnątrzfirmowe, tak? Tego nie mówimy na głos.
Oczywiście, oczywiście w grze komputerowej.
Klakier, musisz pokazać, co masz pod fartuchem.
Oddać fartucha?
Oddaj fartucha.
A mnie nie chcą wypuścić.
Turyryryru.
Luna mówił, że dalej, dalej siedzi w składziku i nie chce.
A Luna dalej siedzi w składziku.
No nie, że...
Nie, to nieprawda.
Ja tam Luny nie widziałem.
Ja też nie.
Ja o niczym nie wiem.
Chyba zmyśla.
Dobra.
Pali się szczota!
Żółty kucharz dał mi podejrzanie brązowy produkt i powiedział, że to kotlet. Nie, to słuchaj, to był kotlet.
Kotlet.
Tylko przypieczony mocno.
To był kotlet.
I pomaczany w, w kotle. Niebieski kelner powiedział, że ortografia ma znaczenie, bo napisałem, że chcę wodę, a on powiedział, że inaczej się pisze woda.
<laughs> To prawda, przyznaję się.
<laughs>
Po
No dobra.
A to zaklinamy?
prostu, wiesz, popełni błąd. E, mamy, co to jest?
A, stolik.
Stolik.
Dobra, to kuchenkę drugą.
Bierzemy, czy...
A, w sumie kuchenka jest nam niepotrzebna kolejna. E, zrobimy wam... A, nic nie mam.
Bierzemy stoła?
Stół wam dam kolejny. Kupcie sobie stół.
Czerwony kelner przetrzymuje moją rodzinę.
<laughs> No Jezu, skąd takie w ogóle pomysły?
To, to jest też moja rodzina.
<laughs> Już moja rodzina.
Dokładnie.
<laughs> Już moja.
Nasza rodzina.
Eee.
To jest nasza rodzina, tak.
Dobra, lecimy.
Moja rodzina. Nasza rodzina.
Skarga, po zjedzeniu burgera nie mogłem wyjść z łazienki przez trzy dni. To było wyjść.
No to dobrze, no tak, tak, tak trzeba, nie?
No.
Czerwony kelner wyjebał mnie z restauracji, bo, bo nie chciałem dać dwieście złotych za wejście.
A kurde, palą nam się burgery.
A niebieski mnie przytrzymywał i dotykał mojej stopy. <laughs> W nawiasie
O Boże.
Jednej.
podobało mi się.
Jednej stopy. To fakt.
Małpka idzie.
O nie, małpka.
Ajajaj.
Ale setka czy dwusetka?
Ale wy naprawdę macie, macie problemy.
Czekaj, bo talerzy nie chcą podać.
Ja nie wiem, co, co wy...
Talerze.
Przecież to sanepid nie przyjmie takich skarg.
Ej!
Pali się!
Talerze, pali się!
Oddawaj burgera!
Dawaj, ten spalony dostanie, Michałek. Trzymaj, Michałek, spalonego.
No nieźle, jeszcze spalone burgery daje.
<laughs>
Taki kelner.
A jeszcze, jeszcze się przyznał.
O nie, Michałek mi dał napiwek.
Nie no.
Przepraszam, Michałek. Przepraszam, Michałek. Dobra,
Palonego mu
<laughs>
chuj.
dał.
No smakował
Iu.
Następnym razem dam ci dwa.
mu. <laughs>
Ewidentnie lubi, lubi troszeczkę więcej węg- tego, węgla.
No.
Ewidentnie.
Tak, ale to rozwolnienia nie będzie.
A w sumie będzie, ale...
Znaczy, ale może mniejsze, nie wiem.
Może.
Dobra.
Dobra, pół kuchni zajebane bur...
Nie liczyłbym, ale...
Pół kuchni zajebane burgerami.
A, ta, weźcie dzwońcie czy coś, bo my tyle burgerów, że sramy nimi, dosłownie. <laughs>
Dosłownie, aha. To dobrze.
No.
Też tak uważam, no.
A to do nas się fanzlog dopierdalają, że burgery wpierdalamy klientom.
Dokładnie.
No nie mamy gdzie stawiać już tych burgerów, kurde, no.
No, dosłownie. O nie, pali się.
O nie.
O nie, cała kuchnia.
A jednego na dół, na dół, na dół.
No właśnie. Kurwa, nie mogę go podnieść!
Kurwa.
Masz.
A, jest już.
Co wy tam robicie?
Weźcie, dawajcie te burg- burgiry.
No wszystko
Burgir.
Ej, bo tam w kotle, bo tam w kotle pływa talerz, weźcie go,
jest już oddane.
<laughs>
wyciągnijcie.
Już wyciągnięty, spokojnie.
Dobra.
Pali wam
O nie, życie
Ej,
się coś.
nam się pali!
kurwy! O, nie mogę.
Pali się się!
Ej, halo, bo przed restauracją coś się pali!
Co się pali?
Ej!
Składzik się pali, kurwa!
Znak się pali!
Znak się pali.
<laughs>
<laughs>
Szyld nam się pali.
No, to najważniejsze, żeby nam kelner się nie... Znaczy, kel... kelner może, żeby nam się klient żaden nie spalił.
No dokładnie, fanzlog się może spalić, jak najbardziej.
Poświęcę się, trudno.
Nie może się spalić czerwony kelner, na którego jest najwięcej skarg.
Zielony...
Jakby renoma firmy by spadła.
No, klientów by było mniej.
No.
Yy, zielony, yy, zielony kucharz chowa mięso pod czapką.
Co?
Cały personel zamknął mnie na noc w restauracji.
O Jezu.
<laughs> Powiedzieli, że potrzebu...
Nie było tak.
Powiedzieli, że potrzebują kogoś na atrakcję.
O Jezu, tak nie było.
<laughs> Czy ja wiem w sumie?
Sos czosnkowy jakoś podejrzanie pachnie.
Co wy, co wy wymyślacie?
Ale my, ale my nie mamy sosu czosnkowego, co ty gadasz?
No kupmy jeszcze
To
Stolik kawowy?
stolik kawowy, no.
czerwony kelner dał, e, e, dał nie temu Michałowi palącego się burgera. Czerwony kelner kazał mieść na brudnej podłodze.
<laughs> To się zgadza.
<laughs>
Klakier mówi, że mam zostać i pilnować Frediego w nocy.
No cóż, no cóż.
O, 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 o.
To się... Klakier, co ty robisz? Ej, gaście, gaście!
O nie, pali się!
Gaście tam! Klakier, czemu stoisz? Nic nie robisz!
Klakier!
No nieźle, klakier opierdala się w
Pierdala się!
Kurwa, epeta, epeta podłączałem.
robocie.
Bo ja lubię tak popalać w trakcie biegania po sali.
Ajaj.
No dobrze.
Aj, nie, nie można palić, to jest brzydkie. Fu.
Dlaczego?
Tak, a, a, a na, na odprawie,
Ej, zostaw mi świeczki!
W kuchni wszystko się pali.
na odprawie mówiłeś co innego.
Bo film się nagrywa, więc nie można. Fu.
Ale w kuchni wszystko się pali.
Ale w kuchni się wszystko pali.
Dostałem ostrzeżenie, że jutro może być u nas policja. No nie wiem, no. No cóż.
Nie, głupie.
Dlaczego?
Właśnie, dlaczego?
Nie wierzę w to.
Ja nie rozumiem.
Nie rozumiem.
Ogólnie każdy, każdy grozi policją, a nigdy nie przychodzi.
No.
Dokładnie.
E, rzecz normalna.
Ja tam żadnej policji w życiu nie widziałem.
Nie wierz w takie skargi. O kurwa, tutaj trzeba aż...
No już nie mam gdzie tego kłaść, no. No pali nam się, burger się pali.
Pali się!
Dobra, już ugaszone. Kurde, no ile tego jest?
O kurwa, przyszedł ten, ten wybredny, ten wybredny klient Karigoda przyszedł.
O nie, zaś będzie coś o
No.
O...
pluciu gadał czy co.
Ja naprawdę my już nie mamy gdzie kłaść tych burgerów, no.
No. A pierdzielacie się tam sromotnie.
Ej, zle, zlew wam się pali.
Pali!
Pali się!
Zadymił mi talerz? Przecież to jest, kurczę, podstawa naszej kuchni. <laughs>
Dobrze jest.
Dobra, to jako, że macie burgerów od cholery, to przeczytam kolejne skargi.
Nie.
Czerwony kucharz dmucha mi dymem w twarz i nie chce dać buszka.
<laughs>
Ua. Pali się szczota!
Bo nie pali się, nie pali się z tego samego ustnika, a powiedziałem ci, że jak masz swój ustnik, to dam ci zapalić, ale nie miałeś, więc sorry. Zarazki i te sprawy.
Czerwony kelner trzyma dzieci w, dzieci w piwnicy i daje im dragi. No nie wiem, no już tak? To nie wiem, klakier, to
No.
Nie, nic, takie, nic takiego nie miało miejsca, to są
nielegalne.
Nie no, już.
pomówienia, widzimy się w sądzie. Zapraszam ponownie.
<laughs> Zapraszam ponownie.
Już. <laughs> Zapraszam ponownie.
Zapraszam ponownie, nie?
O nie!
Pali się!
Pali się!
Już proszę nie wchodzić w takie skargi.
Obuły się palą! O
O kurde, burger się
Dobre.
nie, kolejna buła się pali!
pali.
Dobra.
Easy.
Czekajcie, Bartek, bo ja muszę tutaj sobie pomyć podłogę, bo się wypierdolę zaraz i znowu będzie skarga.
Ja sobie sprzątam, żeby nie było
Eybi, coś się pali!
Już, już zaprawiam, już zaprawiam.
sanepidu.
Proszę. Macie, dobra, już więcej nie trzeba.
Czyściutko, ładnie, proszę.
Boję się tego miejsca, wszystko się pali. To jest element tutaj dekoracji naszej restauracji.
Czerwony kelner dał mi sos szefa kuchni, którego nie ma w menu.
Dokładnie, tak miało być. <laughs>
To jest kruszym ten sos, o którym rozmawialiśmy.
Mm.
Trzy gwiazdki!
To jest ten sos z miłością.
O wow.
Najlepszy.
Najlepszy.
Indywidualny.
Ręcznie robiony.
<laughs> Ubijany.
<laughs> Ubijany.
Wow, <laughs> ale wchodzicie po prostu.
Ej, sosy się ubija również, tak?
Tak.
No
Chociaż chyba nie w sumie.
Tak jak...
majonez, majonez się trzeba ubić.
Dokładnie.
A majonez z sosem.
Niebieski, nie, niebieski kelner podpierdolił mi papierosa, dał... E, e, mi, e, mi, nie, zajebał mi papierosa i powiedział, że jak nie ma, że jak nie mam innego ustnika, to mnie wypierdoli do piwnicy.
Ja?
No.
Chyba się mu coś pojebało, chodziło o czerwonego.
Chyba czerwony.
Może to...
Ja nie palę.
Aha, wyszła zupa
Niezdrowe.
Niebieski, niebieski kucharz mnie, mnie podpalił.
pomidorowa.
Kucharz niebieski? Ej, jakiś daltoniści przychodzą chyba.
Znaczy... Znaczy to kelner. Kelner ma, miało być.
A, podpa- A to się zdarza, no, no to tak.
Dobra, dobra, kruszym, bo tutaj nam doszła zupa pomidorowa. Wystarczy tych skarg, bo mamy teraz przewalone.
O cholera.
Dobra, to... Dobra, no to skargi, te, teraz to już musimy coś tam robić. Dobra, chcesz robić, chcesz robić zupę?
Jakby podpalanie klientów to jest...
Ja będę robił zupę, no. Tylko musimy znaleźć dodatkowy zlew.
Podpalanie klientów to jest ryzyko zawodowe.
No. A mamy tu zlew jakiś?
O, do, jest
Jest.
Mamy.
zlew, dobra.
Trzymajcie pomidory! Pomidory, dostawa pomidorów, dostawa
Oj.
Pomidora, pomidora.
pomidorów, dostawa pomidorów, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, odebrać zamówienie.
Dobra, zostaw te pomidory! Dobra, wypadł tam na salę!
Dobra, ja już sobie wezmę te pomidory, no.
Pilnuj swojej piwnicy, klakier. No.
Zostań tam, zostań tam.
Dobrze.
Nie, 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 nie! Weź go ze
Dobra, idź stąd.
<laughs>
sobą, weź go ze sobą.
Cio.
Ale on gryzie klientów.
Dobra.
<laughs>
No zdarza się.
<laughs>
Dobra.
Ruf, ruf.
<laughs>
Dobra, zupka.
Mm, tutaj, dobra. Git. Gotowe.
Jeszcze czerwony kelner mi groził gazem pieprzowym.
No to dobrze, może
Nie znam.
Nic takiego nie miało miejsca.
nie było pieprzu.
To był gaz czosnkowy, nie
Witaj, Bonzo.
Gaz czosnkowy.
pieprzowy. A był czosnkowy.
Dobra, dawać ready, kurde.
A to miała by, miał, miał być dodatek.
Jest ready.
Tak, tak.
Ej, co mi podpalasz? Nie ma podpalania. Zostaw mi to.
Wodzimy. Dzień dobry, dzień dobry.
Jeszcze kur...
Kto chce ze szczoty? Kogoś umyć?
O, Luna wróciła!
Coś tego.
Cześć, Luna!
No i co? Taka niby zamknięta, a jednak otwarta.
Ta.
Zupa, zupa.
Dupa, nie zupa.
Trzy zupa.
Ale czy ja mogę talerze?
Yy, pięć zupa.
Robi się
Same zupy.
To mów, że nie
Skończ z
zupa.
możesz talerz.
tymi...
O, halo, no.
Skończ z tymi burgerami. Same zupy.
No właśnie, co ty całą kuchnię nam zajebałeś burgerami, a my mamy zupę robić, no.
<laughs> No to cała, cała kuchnia zajebana burgerami.
Zupy! Zupy!
No zaraz zrobię zupę, tylko kurde, muszę tutaj miejsca.
Oj chuj.
O, proszę, macie
Zupa!
No.
zupę.
A, tylko...
Kurwa, to jedna zupa, a tego tu trzeba w chuj!
Nie, nie, to nie jedna zupa, dzielisz to!
Nie!
Jedz te... Jebać te feszari, jedz
Dzielisz!
Zapierdalaj to!
całe!
Eee, wow, dziel to! Żal ci dziel, no!
No, daj mnie to!
No, no nie na talerz, bez talerza, co ty robisz?
Ja myślałem,
Bez talerza?
Bez talerza, gałganie!
ja też myślałem, że talerz.
Ała.
Zupa! Kurwa!
Po co talerze?
No to nie, nie!
No nie no, zajebał mi wszystkie blaty, już nie mam gdzie robić, no.
Gdzie ty? Gdzie ty dałeś fanzloch to? To na górę miałeś dać!
No co? Jeszcze nie dałem.
Aj, przejebane mamy.
No ale nie mamy ta, nie mamy zupy, no.
No.
No i chuj, niezadowolona Luna wyszła. Wyszła ze składzika i chuj, zaś teraz jest niezadowolona.
Dobra, macie, macie
Co wy
Dawaj szybko, dawaj
zupę, macie zupę, dawaj szybko, szybko,
robicie?
szybko.
szybko, na górę, na górę, na górę! I na dół, teraz na dół, teraz na dół, teraz na dół, szybko, szybko,
Oj.
Na
szybko, szybko,
Na dół, na dół,
dół!
szybko!
szybko, szybko.
Luna, biegnę, Luna, biegnę, biegnę, biegnę.
No nie, nie tu!
A kurwa, nie temu!
Nie, <laughs> dawaj drugą zupę!
Tutaj jest!
Dawaj szybko, szybko, szybko.
Druga zupa na dół! Biegnij, biegnij, biegnij szybko!
Dobra, chodź, krój pomidora, co stoisz, kruszy!
No nie, no ty miałeś kroić.
Szybko zupa!
No dobra, ale nie mamy czasu, potrzebujemy więcej. Co ty robisz?
Pali się!
Oddaj pomidora, co ty biegniesz z tym pomidorem?
To gdzie pomidora chcesz?
No, no tego, no, no klakier
Tam chcesz?
Dejcie zupa!
pomidora zajebał, no.
No nie! <laughs> Myślałem, myślałem, że...
Macie zupę, zupa, zupa, zupa.
Dejcie zupa!
Co wy robicie tam?
Ej, co?
Kurwa, nie mogę
A.
No
postawić
A to twoja...
bo pomidora tam postawiłeś, to nie możesz postawić.
burgera!
Ja pierniczę, co...
Faktycznie, postawiłem pomidora!
<laughs> Podjebał pomidora i
<laughs>
Ratunku!
postawił pomidora, no.
Dwa burgery! Dwa burgery!
Ej,
Zupa!
Nie!
oj chuj, kolejka się skończyła.
No i chuj, tacy kucharze.
Nowy!
Macie kucharze.
No to jest to właśnie.
Co za kucharze!
Ale fanzlog, mówiłem ci, mówiłem ci
No.
Tak, tak.
E, pełna, pełna sala.
fanzlog po robocie jak byliśmy, że ci kucharze są do wyjebania. Mówiłem ci, fanzlog.
Do...
Pełna sala, żadne zamówienie nieodebrane i kucharze obwiniają, no
Ach, szkoda gadać.
No.
nie wytrzymam.
Zupy nie było!
<laughs> Zupa stała cały czas przygotowana, to wyście nie umieli brać nawet zupy.
Bo nie odbierali. No, tak, tak. Tak. Już było dziesięciu klientów, to dopiero się za zupę wziąłeś.
Ty... Ej, a inna sprawa, dlaczego życie nie zadziałało?
Tak, tak. Nie zadziałało.
A nie wiem w sumie. A zadziałało pewnie i nam zarejestrowało, ale znowu przejebaliśmy.
A.
Ta.
No.
A i tak to z wami się pracuje. Dobra, tym akcentem kończymy odcinek. Elo.
Luna zeznała wszystko.